Myślę, że wielu może spodziewać się, że kiedy siostra Faustyna podzieliła się tą wiadomością ze swoimi przełożonymi i z siostrami, że przychodzi do niej Pan Jezus, wszyscy z oklaskami ją przyjęli i miała rzeczywiście szeroki fame. Nie było tak. Siostra Faustyna poszła śladami Jezusa dosłownie, czyli doznała cierpienia, upokorzenia, odrzucenia i niezrozumienia. Była przenoszona do różnych klasztorów, była i w Warszawie, i w Płocku, i w Wilnie, była także właśnie ostatecznie w Krakowie. Wielu sióstr gardziło nią, dlatego że uważali ją za nienormalną. Za życia także przeprowadzono badania psychiatryczne i stwierdzono, że nie ma w niej żadnej niespójności osobowej. I w momencie, kiedy spotyka spowiedników, właśnie takich spowiedników, którzy w posłuszeństwie z Panem Bogiem kierują ją, Faustyna staje się najbardziej pokorną siostrą zakonną, ale tą, która jest wsłuchana dokładnie w głos Jezusa, w głos posłuszeństwa. Myślę, że wielu z Was, a jeśli nie, to jest ten moment na poznanie. Błogosławiony Michał Sopoćko, ksiądz Michał Sopoćko był jej ostatnim spowiednikiem i także właśnie ze względu na posłuszeństwo wobec niego napisała dzienniczek, czyli jej spowiednik nakazał jej spisywać jej wizję, to co doświadcza w sercu. I dzisiaj mamy dzienniczek Miłosierdzie Boże w duszy mojej, święta siostra Faustyna Kowalska. Jest to po Piśmie Świętym najczęściej w świecie tłumaczone dzieło. Bardzo prosta dziewczyna, mówiłem, 3 lata szkoły, pisze głęboko mistyczne doświadczenia, głębokie teksty teologiczne, w których mówi o dobroci i miłości Boga, o tym, że Bóg jest nieskończenie większy niż nasze grzechy i że Bóg pochyla się nad nami po to, żeby nas podnieść z naszych grzechów. Tylko wtedy, kiedy my też Mu na to pozwalamy i stajemy przed Nim z wielkim zaufaniem. Ale miłosierdzie Boże i orędzie miłosierdzia też ma przesłanie, do którego nas zaprasza do wyjścia do drugiego człowieka. Miłosierdzie Boże, które ja przyjmuję, to jest także zmiana mnie w myśleniu, zaufanie Panu Bogu i stanięcie z życzliwością, bardzo szeroko rozumianą, wobec człowieka, którego spotykam na mojej drodze, wobec człowieka, któremu służę z dobrocią, nawet jeśli to mnie bardzo dużo kosztuje.
W swojej teczce z kazaniami, a często też w brewiarzu przekładam i noszę ze sobą dwa obrazki. To są relikwie świętej siostry Faustyny i błogosławionego Michała Sopoćko. Relikwie, obrazek, prawdziwe zdjęcie z jej życia z fragmentem materiału otartego kości i fragment sutanny błogosławionego Michała Sopoćko. Co ma mi to przypominać? To, że ja jestem zobowiązany, jeśli wierzę w Jezusa, mówić i głosić innym w konfesjonale, na kazaniu, na lekcjach o tym, że Jezus, Boży Syn, jest znakiem miłości Ojca do nas i że Bóg nie chce naszej śmierci, ale Bóg chce naszego życia. Jest jeden warunek. Kiedy uznaję moją grzeszność i moją słabość, przychodzę z tym do Boga. Przychodzę, prosząc o przebaczenie, zanurzając się w męce i śmierci Chrystusa, po to, żeby z Nim żyć w jedności, w komunii, w bliskości i ostatecznie, żeby być z Nim zjednoczony w niebie. Chciałbym Was zaprosić do tego, żebyście zobaczyli film, który jest biografią siostry Faustyny. Trailer Wam zalinkuję. Chciałbym, żebyście też troszkę rzeczy o siostrze Faustynie dla siebie poszukali, ale przede wszystkim, żebyście stanęli przed Bogiem ze świadomością, że On was kocha i z tym, że możecie do Niego przychodzić, dlatego że On po prostu jest dobry, że On chce naszego życia i chce, żebyśmy byli błogosławieni, miłosierni. To jest Ewangelia Świętego Mateusza. I Jezus mówi, bo oni miłosierdzia dostąpią. Miłosierdzie jest największym przymiotem dobroci Boga i my jesteśmy z Jego miłosierdzia. I na końcu zapraszam Was do modlitwy i do takiej częstej też modlitwy, właśnie uciekając się do Bożego Miłosierdzia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, chociaż doświadczam grzechu, mojej słabości, doświadczam tego codziennie, staję przed Tobą wobec Twojej męki na krzyżu i przez nią, przez Twoje bolejące rany, przez Twoje przebite serce. Proszę Ojca Niebieskiego o zmiłowanie, o miłosierdzie. I ufam Ci, Jezu, ufam, że należę do Ciebie i pośród lęku i strachu, pośród zamieszania codzienności, troski też o przyszłość, ufam, że jestem Twoim dzieckiem i że Ty mnie odkupiłeś. Przez wstawiennictwo świętej siostry Faustyny i błogosławionego Michała Sopoćko proszę Cię za wszystkich moich uczniów, ale i za moich bliskich i proszę za świat cały, powstrzymaj epidemię koronawirusa i pozwól, Jezu, żebyśmy żyli na Twoją chwałę, a w momencie śmierci byli zjednoczeni z Tobą, Panem i Królem Miłosierdzia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. I Was błogosławi Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Z Bogiem.